Real zremisował na swoim boisku z Atletico 1-1. Bardzo frustrujący jest to oczywiście mecz. Real w samej końcówce stracił bramkę po golu swojego byłego zawodnika w osobie Llorente. I cóż mogę powiedzieć, przed tym meczem jeszcze, gdyby ktoś mi powiedział, czy bierzemy remis w ciemno, to ja bym ten remis w ciemno wziął. Wiadomo, wszyscy cały czas o tym mówiliśmy, przed tym meczem było wiadomo, że jak nie ma Rudigera, to trzeba się zastanawiać, jakim cudem Real będzie się bronił przed wrzutkami Atleti, że Morata to będzie tam miał po prostu piknik w polu karnym i tak dalej, i tak dalej. I no nie wyglądali ostatecznie źle Nacho z Carvajalem w środku obrony. Fantastycznie w ogóle na przestrzeni całego spotkania wyglądał Lucas Vazquez, który no był też dla mnie sporym powodem do niepokoju, bo to nie jest gość, który grając na prawej obronie byłby specjalnie znany z tego, że jakoś bardzo dobrze przeszkadza rywalom w dośrodkowywaniu piłki w pole karne, ale Lucas dla mnie to był najlepszy piłkarz Realu w tym spotkaniu i w ogóle, co za tym idzie, najlepszy piłkarz w ogóle, bo Atletico zagrało bardzo słabe spotkanie koniec końców. No ale wywieźli remis, także na pewno się cieszą. W każdym razie Real miał dużo kontroli w tym starciu. Real miał więcej piłki, Real trochę więcej tworzył. Też żeby było nie wiadomo ile spektakularnych sytuacji, to bym nie powiedział, ale no jednak wyglądał lepiej. Na pewno fajnie, że Ancelotti no, nie jest jakimś pajacem i dyletantem i uznał, że weźmie Łunina, który dużo lepiej od Kepy gra na przedpolu. No wiadomo, że jak się ma dwóch krasnoludków na środku defensywy, to fajnie <laughs> chyba jednak wziąć sobie chociaż bramkarza, który lepiej na tym przedpolu gra. No i faktycznie większość czasu to całkiem spoko działało. Myślę, że dwie kontrowersje sędziowskie w tym spotkaniu miały miejsce. Znaczy to pierwsze to chyba nie jest żadna kontrowersja, to, że bramka Atleti tam w 47 chyba minucie została nieuznana. Oczywisty spalony. Saul tam, tak? Przeszkadzał Łuninowi, będąc na pozycji spalonej w momencie, w którym Savić oddawał strzał, także zero kontrowersji, chyba nikt o to się tam pruć nie będzie. Natomiast dużo kontrowersji na pewno wzbudza to, że nie został podyktowany karny po tym, jak wychodzącemu na pozycję i dochodzącemu do piłki Jude'a Bellinghama, no, że wparował w niego z bodiczkiem Stefan Savić. No i nie wiem, czy można tutaj mówić o jednoznacznym karnym. Dla mnie chyba nie, nie jednoznacznym karnym, ale trochę dziwi mnie to, że nawet VAR tego nie sprawdzał. Jasne, można mówić, że nie mam tutaj mowy o ewidentnym błędzie, ale Wydaje mi się, no inaczej. Możecie brać poprawkę na to, że nie do końca jestem obiektywny, bo dużo bliżej mi do Realu niż do Atleti, czy w ogóle jakiegokolwiek innego klubu w Hiszpanii, tak, ale no nie, dla mnie to był karny. Ja bym tutaj odgwizdał karnego. No ale okej. Tak jak Real miał szczęście z Almerią, tak tutaj szczęścia do sędziego nie było i karnego sędzia nie dał, mimo że chyba powinien. No a poza tym, no to co? Na pewno bardzo duże wyrazy uznania dla Brahima, który w końcu grając od pierwszej minuty zagrał bardzo dobre spotkanie, który strzelił bramkę, ale też który na pewno, nie wiem, dużo więcej wiatru robił na przykład od Rodrigo, który zagrał średnie spotkanie. Nie był beznadziejny Rodrigo, ale na pewno też nie można mówić o jakimś super występie w jego wykonaniu. No nic, bardzo smutny jest ten fakt, że Real tego meczu nie wygrał, bo zrobił to zupełnie, totalnie, całkowicie i kompletnie na własne życzenie. Z jakiegoś powodu to, co Realowi bardzo dobrze szło przez większość spotkania, zupełnie zostało zapomniane w ostatnich, nie wiem, 3-4 minutach może. Z tego, co widziałem, no to Real nagle chciał szybko wyprowadzać piłki, żeby zabić ten mecz chyba, nie wiem, żeby strzelić drugą bramkę. Gdzieś tam w 92 minucie na przykład Camavinga szybko wyprowadza, Camavinga, który cały ten mecz dobry zagrał, ale Camavinga, który wyprowadza piłkę i chce kontrować. No czemu ty, Francuzie mój, ty ukochany, nie cofniesz tej piłki? Czemu sobie nie poklepiecie? Masz Modricia na boisku, masz Ceballosa na boisku, masz piłkarzy, którzy potrafią się utrzymać przy piłce. Czemu to nie zostało w ten sposób pograne? No to przerasta to moje pojmowanie i głównie o to chyba mam pretensje, bo jasne, można też mieć żal do Nacho, że mógł się w tej ostatniej sytuacji lepiej zachować, że no mógł lepiej kontrolować Llorente, nie próbować tej piłki nogą odbijać, tylko nie wiem, tam głową wyskoczyć czy cokolwiek, no ale tego nie zrobił. A Real tego meczu nie kontrolował i to jest bardzo dobry przykład spotkania, którego ocenę bardzo mocno determinuje wynik, bo myślę, że wręcz zachwyconym można byłoby być, no bardzo zadowolonym, okej. Można by było być po zwycięstwie z tego, jak Real Madryt się zaprezentował. A dostali tę bramkę i zupełnie inaczej to wygląda. Nie jest to nic odkrywczego, ale naprawdę ciężko jest jakoś ogółem mówić pozytywniej o Realu po tym, jak punkty w tym spotkaniu po prostu uciekły. Atleti zdobyło jeden punkt, Real stracił dwa. Nie można inaczej tego określić. No tyle dobrze, że to nie jest porażka, tyle dobrze, że utrzymany został dystans między Realem a Gironą. Cóż, zakładam, że w następnym spotkaniu królewskich z Gironą właśnie będzie już Rüdiger, będzie też Tchouaméni, czyli znowu ktoś, kto ma jakieś tam centymetry, ogarnia grę w defensywie i tak dalej, i tak dalej.
I ja naprawdę nie mam żadnych pretensji do Daniego Carvajala o ten mecz, bo robił co mógł. Jeżeli tylko trzeba było grać czy bronić po ziemi, to robił to dobrze, fajnie wyprzedzał i tak dalej. Ciężko jest mieć jakiekolwiek pretensje, no ale brakowało tych typowych obrońców i w tym kluczowym momencie tego zabrakło. Mimo że, tak jak mówię, w moim odczuciu cała drużyna jest winna. Jeżeli udało Ci się obejrzeć ten film do końca, to zachęcam do napisania w komentarzu weź nie kontruj, cofnij. No a poza tym, no cóż, sekcja komentarzy zaprasza, zachęcam do wylewania swoich żali po tym spotkaniu, bo wylewać zdecydowanie jest co.